Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku o zdrowiu kobiet bez tabu. Dziś powiem parę słów na temat szerokiego NT, czyli poszerzenia przezierności karkowej, które budzi potężny niepokój u pań po wykonaniu badania pierwszego trymestru. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Będziecie wówczas na bieżąco z tym, co mam do przekazania paniom, przede wszystkim paniom będącym w ciąży, starającym się o ciążę, paniom, które chcą dowiedzieć się czegoś więcej o swoim zdrowiu. Inspiracją do tego dzisiejszego filmu stała się historia, którą opisała mi pacjentka parę miesięcy temu. Pojawiła się pani w gabinecie już na sam koniec przyjęć, która przyszła, powiedziała: pani doktorze, ja w zasadzie nie przyszłam do pana po poradę, ale chciałam z panem porozmawiać. Ja sobie wcześniej zawsze sprawdzam historię pacjentki, no i widzę, że rok wcześniej była u mnie na wizycie i bardzo szerokie NT 3,8 czy 3,9 mm i pacjentce powiedziałem, że jest to rzeczywiście podejrzenie problemu, który może być problemem genetycznym i że wskazane jest badanie prenatalne z pełną oceną ryzyka. Umówiłem się z pacjentką po tygodniu. Pani się nie zgłosiła na wizytę. Jak się okazało, pani poszła do kolejnych dwóch lekarzy, którzy zobaczyli dokładnie to samo co ja. To był 11 tydzień ciąży. Więc ta szerokość NT była bardzo naprawdę duża, bo powyżej 99 percentyla i to było wskazanie do badania pełnego z oceną białka PAPP-A i wolnej jednostki HCG. Pani powiedziała, że zdała się na modlitwę, zdała się na wiarę i 2 tygodnie później pojawiła się w gabinecie kolejnego lekarza, nic nie mówiąc na temat wcześniejszych wyników. Co się okazało? NT prawidłowe. Biochemia prawidłowa. Ciąża normalna. No więc po przeliczeniu już tego ryzyka pacjentka wyciągnęła zdjęcia ode mnie i zdjęcia od kolejnych dwóch, tych dwóch lekarzy, u których była. No i w tym momencie lekarz mówi: no wie pani, ale w zasadzie jak się popatrzy na te zdjęcia, to należałoby jednak zrobić badanie inwazyjne u pani. No ale pacjentka powiedziała, skoro teraz jest dobrze, zostawmy to, zdajmy się na czas i na modlitwę. I pani położyła mi na biurko zdjęcie chłopczyka, który miał już wtedy 9 miesięcy. Zdrowy. Więc drogie panie, to, że widzimy na badaniu prenatalnym, w badaniu prenatalnym pierwszego trymestru szerokie NT, to absolutnie nie jest żaden wyrok. To, że ryzyko wynikające z tego badania jest podwyższone, to też nie jest żaden wyrok. To jest nadal statystyka. Mówimy o ryzyku, nie mówimy wprost, czy dziecko się urodzi zdrowe czy chore. W przypadku, kiedy to NT jest szerokie w jednym badaniu, czasami wystarczy poczekać ten tydzień jeszcze, sprawdzić to jeszcze w kolejnym badaniu, przeliczyć ryzyko Może on się okazać niższy. Oczywiście w praktyce klinicznej, z racji takich sytuacji, nazwijmy to prawno-medycznych, pewnych uwarunkowań prawno-medycznych, my przyjmujemy, że dobra, okej, wykonujemy badanie dziś i liczymy to ryzyko na dziś. I jeżeli to ryzyko jest wysokie, to proponujemy diagnostykę inwazyjną. Wiadomo, że z doświadczenia, że te płody, które nawet genetycznie są zdrowe, bo mamy poszerzone NT, mamy podwyższone ryzyko, wykonujemy amniopunkcję, okazuje się, że jest wszystko w porządku, ale często występują u takich dzieci też wady rozwojowe. Przede wszystkim dotyczy to wad serca. Drogie panie, poszerzone NT to nie jest wyrok. Jest to wskazanie do tego, oczywiście, żeby wykonać diagnostykę inwazyjną, ale też wskazanie do tego, żeby wykonać echo płodu, żeby przyjrzeć się temu dziecku po porodzie. Naprawdę, to nie oznacza, że ten dzieciaczek się urodzi chory. Wniosek z tej sytuacji: nie należy się martwić. Należy czasami troszeczkę poczekać. Oczywiście te szerokość przezierności karkowej może być podwyższona na początku tego okresu, kiedy wykonujemy badanie prenatalne, czyli 11 tydzień ciąży, ale może się okazać, że w 13 tygodni plus 4 dni to już się mieści dokładnie w prawidłowych wartościach, poniżej 95 percentyla. Myślcie pozytywnie, drogie panie. Nie dajcie się zwariować, nie słuchajcie negatywnych komentarzy otoczenia, myślcie pozytywnie. Wszystkiego dobrego.